Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. Wojska rosyjskie zdobyły farmy pomiędzy Rodyńskim a Pokrowskiem, tym samym oficjalnie już zamykają jednostki ukraińskie z Myrnohradu w okrążeniu. Bardzo rzadko na tej wojnie mamy pełne okrążenia, a już na pewno okrążenia tej wielkości, no ale stało się. W samym Myrnohradzie siedzi około 5 brygad ukraińskich, wiadomo, to nie są brygady w pełnym składzie, a także kilka brygad na pozycjach wokół miasta. Spokojnie może być tutaj jeszcze z 10 tysięcy ludzi. Co najlepsze, do tej pory nie mieliśmy w ogóle żadnych prób, nawet wycofania żołnierzy z tego miasta. Zresztą podobnie jak z Pokrowskiem, na tę chwilę to Ukraina chyba nie może pozwolić sobie zwyczajnie propagandowo na jakiekolwiek straty terytorialne, stąd ta walka do ostatniego żołnierza. Rosjanie wkroczyli również do Siwierska i to tak na poważnie, oddziały szturmowe zdobyły już przyczółek na południu miasta. Przy tak dużym nasileniu lokalnych ofensyw Ukraina nie jest w stanie zatkać wszystkich dziur, tym bardziej, że na tę chwilę zaczęli bardziej skupiać się na działaniach ofensywnych, ponieważ super-hiperofensywa Syrskiego ruszyła z kopyta i Ukraińcy są już w Rodyńskim. Dokładnie to weszli do wioski, są już mniej więcej w jej centrum, gdyby nie zdobycze rosyjskie na południu, o których mówiłem, no to można by nawet tutaj mówić o pewnym odblokowaniu tegoż okrążenia. Kontrofensywa ruszyła również w okolice Kupiańska. Tutaj cel jest w zasadzie ten sam, co w Pokrowsku, tylko że tutaj wcześniej Zełenski nic nie zapowiadał. Ogólnie ten front to jest taki trochę mniej medialny, choć ilość żołnierzy zaangażowanych w walkę jest całkiem podobna. W ten region Syrski przerzucił część wojsk z obwodu sumskiego. Nasze media nawet już dumnie mówią o postępach w tej wielkiej ofensywie ukraińskiego generała. Teoretycznie odblokowanie okrążenia nie jest poza ich zasięgiem. Teoretycznie, no bo gdyby mieli odpowiednie siły do walki z Rosjanami, to by w ogóle tej ofensywy nie potrzebowali. No ale tak jak mówię, w teorii, jeżeli ta ofensywa się odpowiednio zgra z odwrotem wojsk z Myrnohradu, to jest jeszcze możliwość ocalić tą armię się tam znajdującą. Choć na tę chwilę oficjalnie celem jest bardziej odbicie Pokrowska. Wiadomo, też media nie muszą mówić całej prawdy i tylko prawdy. Może to być teoretycznie jakaś zmyłka. Naprawdę szkoda tutaj wszystkich tych ludzi rzucanych na pożarcie dronom, bo żeby tak atakować za wszelką cenę, no to też trzeba mieć mimo wszystko sporo odwagi. Na pewno więcej niż ci politycy, którzy ich tam wysyłają. Żeby było jeszcze śmieszniej, to nasze media przekonują, że postępy Rosjan w tak wielu miejscach świadczą o ich słabości. Konkretnie to ma to świadczyć o tym, że nie mogą się już skupić na jednym odcinku frontu. Wiadomo, że propaganda nie musi być sensowna i nasza już od dawna taka nie jest.
Przy okazji też mieliśmy wizytę gospodarską Zełenskiego w okolice, względne okolice frontu. Jeden z oddziałów został przyłapany nawet na nagraniu ze swastyką, no ale to już jest tam standard. Zresztą kto jest odporny na propagandę, ten już dawno nie chce wspierać Ukrainy, a kto jest zaczadziały, temu już nic nie pomoże, więc też nie ma już nawet po co się z tym ukrywać. Nasze media podnoszą też już oficjalnie kwestię ogrzewania na Ukrainie, a w zasadzie jego braku, bo kraj ten nie jest w stanie dłużej się z tym kryć. Ursula von der Leyen napisała nawet na Twitterze, że komisja już pracuje nad rozwiązaniem. Szczerze mówiąc, ja jestem bardzo ciekawy, co oni wymyślą. Chyba jedynym rozwiązaniem, jakie byliby w stanie zaimplementować, to otworzenie granic i spęd wszystkich Ukraińców do nas, ale miejmy nadzieję, że na to akurat nie wpadną. W Czechach uformował się w końcu rząd i jedną z rzeczy, jakie mi się teraz narzuciła w oczy odnośnie tego rządu, jest to, że nasze media gadają, iż Babisz na pewno i na 100% nie dogada się z Orbanem i Fico, co jest o tyle śmieszne, że oni już zapowiedzieli wspólny front przeciwko Brukseli. Zapewne nasze tak zwane media mają w tym o tyle interes, że ta trójka chciałaby w przyszłości jako swojego partnera widzieć i Polskę. No a naszym właścicielom to się niezbyt podoba. Niezbyt podoba im się również przyznanie nagrody Grzegorzowi Braunowi przez Białoruską Fundację imienia Romana Czeczki. To ten żołnierz, który uciekł z Polski na Białoruś. I szczerze mówiąc, trochę nie rozumiem tej paniki, w sensie możemy nie lubić Brauna i możemy nie lubić Białorusi, ale z tego co wiem, to Braun swojej kandydatury tam nie zgłaszał, nikt się go w sumie nie pytał o zdanie, zatem przyznanie jej też nie świadczy o jakichś zażyłościach pomiędzy stronami. Ja bym się nawet nie zdziwił, gdyby to była jakaś krecia robota mająca go w Polsce zdyskredytować, no bo umówmy się, to mu raczej popularności u nas w kraju nie przysporzy, to jest coś raczej, z czego się trzeba tłumaczyć. Wiemy już, co Rosjanie wysłali do Wenezueli. Są to systemy Pancyr i Buk 2. Nie jest to najpotężniejsza rzecz z arsenału Kremla, ale Wenezuela ma bardzo mało broni przeciwlotniczej ogólnie, więc to na pewno im pomoże. W międzyczasie Maria Corina Machado, która to przypomnę dostała w tym roku pokojowego Nobla, zaczęła wzywać publicznie do inwazji amerykańskiej na swój kraj. Biorąc pod uwagę, że prezydent USA już się zdążył przypierdzielić do kilku innych krajów, to sądzę, że ta pani podzieli los wszystkich poprzednich opozycjonistów. Friedrich Merz stwierdził, że uchodźcy syryjscy powinni wracać do swojej ojczyzny. I w sumie ja tam nie mam nic przeciwko, choć umówmy się, sytuacja tam nie jest wcale lepsza niż za Asada. Co zresztą też obrazuje całą hipokryzję wobec wojny syryjskiej, bo oni mogli podjąć tę decyzję już dużo wcześniej. Tak naprawdę to taka gorąca faza wojny to się skończyła w 2018 roku.
Giuliani ma nawet w sprawie zwrotu tych uchodźców przyjechać do Niemiec i to jeszcze nawet w tym roku. Póki co, no to trzeba przyznać, jemu się udaje dogadywać praktycznie z każdym. Do tego też trzeba specjalnego rodzaju obrotowości, no ale też trochę się trudno dziwi człowiekowi, który w każdej chwili może być odstrzelony. A dzisiaj mamy wybory na burmistrza Nowego Jorku. Teoretycznie jest to starcie dwóch przedstawicieli Partii Demokratycznej. W teorii, bo Andrew Cuomo jest wspierany przez Partię Republikańską bardziej niż niejeden czerwony senator. Czerwony w rozumieniu amerykańskim, bo czerwień w rozumieniu reszty świata to zarzuca Mamdaniemu teraz 90% amerykańskiego establishmentu. Nawet Trump zapowiedział, że jak Nowy Jork będzie miał burmistrza marksistę, to im utnie finansowanie. Choć zwycięstwo Mamdaniego jest raczej pewne, to pamiętajmy, że to jest jednak Ameryka. Tam zawsze mogą jeszcze odwalić jakiegoś fikołajka, albo i odwalić jego, plus jeszcze nie wiadomo, jak on się wywiąże ze swoich obietnic wyborczych. Pamiętajmy, że to jednak jest polityk. Choć nawet jak się mu za dużo nie uda, to też sam fakt, że wybory w stolicy amerykańskiej finansjery wygra kandydat oficjalnie socjalistyczny, to już będzie pewien szok i cenzura w tamtejszej polityce. Więc nic dziwnego też, że robią wszystko, byleby nie dopuścić do zwycięstwa Zorana. Też trzeba pamiętać, że to taka próba jest przed przyszłorocznymi wyborami do Senatu, jak i też walka o przyszłość niejako samej Partii Demokratycznej, bo na tę chwilę to mało kto tam ma w ogóle pomysł na to, jak walczyć z Trumpem, a ci, co mają, to są odsuwani na bok. W sumie bardzo duża część tych elit partyjnych to nawet woli się podporządkować Trumpowi, niż wprowadzić jakąś realną zmianę w Ameryce. No ale mimo wszystkich wad to Ameryka jest jeszcze nadal do pewnego stopnia demokracją, jakoś trzeba koniec końców przekonać ludzi do wrzucenia tych świstków do urn i postawienia krzyżyka we właściwym miejscu. A żeby było śmiesznie, to w wyścigu jest nadal kandydat Partii Republikańskiej, którego Partia Republikańska w zasadzie porzuciła. Mimo iż miałby jak dla mnie dużo większe szanse na wygraną, mowa o niejakim Davidzie Sliwa, który to również nie jest zbyt fajny dla establishmentu, gdyż jest on działaczem społecznym, założycielem Guardian Angels, pomagającym ubogim Nowojorczykom. Donald Trump ma przeprowadzić tajną operację w Meksyku, oczywiście przeciwko kartelom. Ja nie wiem, może to ja jestem dziwny, ale tajny to jak dla mnie oznacza taki, który nie jest znany mediom chociażby. Meksyk byłby już trzecim krajem z kolei, Co ciekawe, gdyby do ataków doszło, to też byłby pierwszy raz, kiedy amerykańska armia oficjalnie angażuje się w walkę z tamtejszymi gangami. Kilka takich formacji zostało uznanych przez Amerykę za organizacje terrorystyczne i to one zapewne byłyby tutaj celem ataku. I to jak dla mnie jest wyjątkowo niebezpieczne. Obecny rząd robi wszystko, by łagodzić wewnętrzne napięcia w kraju. I o ile niektórzy mogą uważać, że takie łagodne podejście do karteli jest niemoralne czy coś w tym stylu, to jednak jest to wola większości Meksykanów, na co wskazują wyniki wyborów chociażby. Plus rozpętanie takiej regularnej wojny, a umówmy się, do tego doprowadzi interwencja Stanów Zjednoczonych, no zdestabilizuje Meksyk. A to by z kolei przyczyniło się do większej emigracji z tego kraju, tym samym paradoksalnie Trump robi wszystko, by teraz torpedować swoje własne obietnice wyborcze. Wiadomo, kompleks militarno-przemysłowy też musi z czegoś żyć. Ukraina się za niedługo skończy, na Bliskim Wschodzie ciężko teraz coś rozpętać, to trzeba znaleźć jakieś źródło kasy. No i trzeba też jakoś zamydlić oczy tamtejszej populacji. Póki co Trump jednakże nie zrobił nic tak naprawdę w sprawie importu środków odurzających, no co by miało jakieś faktyczne przełożenie na ten rynek tychże środków. Jak już jesteśmy przy Ameryce, to w Stanach zmarł Dick Cheney, jeden z architektów inwazji USA na Irak i jeden z guru neokonserwatystów. Był on wiceprezydentem za Busha juniora, natomiast za rządów seniora był ministrem obrony odpowiedzialnym za operację Pustynna Burza. W międzyczasie pomiędzy tymi dwoma prezydentami prowadził sobie spółkę naftową. Przypadek? Nie sądzę. Szkoda, że przed śmiercią nie usłyszał żadnego wyroku za to, co zrobił, no ale z drugiej strony przynajmniej nie będzie już nikomu szkodził. Oczywiście środowiska konserwatywne w Ameryce są w żałobie, cała reszta świętuje. Zmarł on w wieku 84 lat w swoim domu w wyniku powikłań po zapaleniu płuc. Jak na neokonserwatywnego polityka to dosyć niski, to dosyć młody wiek. Złego diabli nie biorą, więc ci to potrafią żyć i po 100 lat. Jak już jesteśmy przy Stanach, Jim Fadley, prezes Forda, twierdzi teraz, że chińskie elektryki mogą zagrozić całemu przemysłowi motoryzacyjnemu, w domyśle przemysłowi amerykańskiemu. Jak dla mnie to nic innego jak proszenie o jakąś zapomogę, pożyczkę bezzwrotną, tudzież inną formę pieniędzy od państwa. No w końcu Donald Trump już wprowadza socjalizm dla bogatych, a akurat koncerny samochodowe to jedna z branży, w którą ładują pieniądze wszystkie amerykańskie rządy. Choć żeby nie było, Chińczycy są realną konkurencją, w zeszłym tygodniu chociażby Kanada zniosła cła na auta z państwa środka, no tylko że tych ludzi nie obchodzą żadne realne rozwiązania, tylko przepływy gotówki najlepiej do swoich portfeli.
No bo problem w branży motoryzacyjnej to tak naprawdę efekt kryzysu społecznego. Akurat Ford to wiedział, że czasem lepiej jest dać trochę więcej niż zdzierać ze wszystkich ostatni grosz. On budował nie tylko fabryki, on budował całe miasta, w których ci pracownicy, głównie biedni emigranci z ówczesnej Europy, mieli realne szanse na awans społeczny. No wiadomo, też nie z dobroci serca, no ale jednak. Rodzice przybyli z Irlandii, Polski czy Niemiec, pracowali po to, by dzieci mogły zostać inżynierami, a to kolejne pokolenie tworzyło kadrę zarządczą spółki. No dzisiaj robotnik fabryczny ledwo wiąże koniec z końcem, a studia techniczne kosztują tyle, że ci, którzy się do nich nadają, nie mają na nie pieniędzy, a ci, którzy mają pieniądze, to mają ich tyle, że im się zwyczajnie nie chce. A to powoduje niedobory w kadrach technicznych, niską ich jakość i tak dalej, a to się potem odbija na jakości wyrobów. Chińczycy z kolei mają bardzo dużą kadrę techniczną na wszystkich szczeblach, której się jeszcze zwyczajnie chce. No i też mają sprawną kadrę przywódczą, która traktuje swoją rolę jako coś więcej niż koryto. Holandia zamierza zwrócić Egiptowi rzeźbę głowy faraona sprzed 3,5 tysiąca lat. Co ciekawe, nie została ona wywieziona w czasach kolonialnych, ale 10 lat temu i znaleziono w Maastricht. Dlaczego władze nie oddały jej od razu, tylko wsadziły do siebie do muzeum, to już pozostaje zagadką. Władze Egiptu od niedawna wzięły się na poważnie za rozbudowę tamtejszych muzeów i też za próbę ściągnięcia do siebie tych wszystkich artefaktów, które wywozili stamtąd Europejczycy. Na tę chwilę to będzie ich największy sukces. Zapewne stoi za tym nawet nie tyle patriotyzm, co kwestia pieniędzy z biletów, które zostawiają odwiedzający. Egipt w końcu z turystyki żyje. Kradzież zabytkowych dzieł mamy również i u nas, i to z Biblioteki Uniwersytetu Warszawskiego. Nasze media oczywiście standardowo musiały napisać, że to wina Rosji, mimo że jedyna zatrzymana w tej sprawie osoba to Gruzin. Choć podobno dzieła te zostały sprzedane do Rosji, mówimy tu o oryginalnych rękopisach Puszkina, także zdziwiłbym się, gdyby to trafiło gdzie indziej. No tylko, że o to to raczej akurat trudno winić Rosję jako państwo. UEFA zabroniła umieszczania na koszulkach zawodników z Ukrainy hasła Ukraina ponad wszystko, twierdząc, że boisko to nie miejsce na polityczne hasła. Oczywiście reprezentacja Ukrainy twierdzi inaczej, co więcej FIFA również twierdzi inaczej, gdyż chociażby reprezentacja młodzieżowa tego kraju może występować z tym hasłem na Mistrzostwach Świata. Z tych dwóch federacji to ja szczerze mówiąc myślałem, że ta europejska jest bardziej globalistyczna, a całej afery nie byłoby, gdyby nie zmiana strojów w ogóle reprezentacji. Wiadomo, nowa musi odzwierciedlać zdobycze rewolucji majdanowej. Mi to hasło to się przede wszystkim kojarzy z Deutschland, Deutschland über alles, do którego zresztą to jest chyba nawiązanie.
Jimbo Wallace, twórca Wikipedii, osobiście zablokował do edycji artykuł odnośnie ludobójstwa Palestyńczyków. On już dawno temu sprzedał Wikipedię globalistom, choć nadal dziwi to, że angażuje się personalnie, zamiast siedzieć za zarobione pieniądze gdzieś na Bahamach. Mossad to w ogóle ma nawet własną jednostkę do edycji Wikipedii. O ile jeszcze artykuły odnośnie nauk ścisłych trzymają poziom, to cokolwiek ocierającego się o politykę to jest już ściek. Już nie mówiąc, że sama strona twierdzi, że jej zadaniem nie jest mówienie prawdy, a tego, co mówią wiarygodne źródła. W parlamencie brytyjskim odbyła się debata na temat de facto praw własności do gier. Chodzi o petycję projektu Stop Killing Games. Chodzi dokładnie o sytuację, gdy gry przestają być oficjalnie wspierane przez wydawców. Bardzo duża część współczesnych tytułów wymaga połączenia z odpowiednim serwerem, nawet jak gra się w trybie jednoosobowym. W związku z tym wyłączenie takiego serwera de facto uniemożliwia korzystanie z zakupionego przez siebie produktu w legalny sposób. No i to jest delikatnie mówiąc nieuczciwe, co więcej, tego typu modele własności rozprzestrzeniają się również na inne branże. Branża growa no to jest tutaj po prostu w awangardzie. No i Brytyjczycy stwierdzili, że im się taki kierunek podoba i że żadnych zmian wprowadzać nie będą. A żeby nie było, twórcy petycji nie każą bynajmniej firmom utrzymywać wsparcia do gier w nieskończoność, tylko umożliwić graczom tworzenie w takich przypadkach własnej infrastruktury. Z zawieszeniem wsparcia wiąże się też zawieszenie sprzedaży, a jeżeli firma już więcej nie chce gry sprzedawać, to i siłą rzeczy nic nie traci na umożliwieniu graczom gry na własną rękę. Przynajmniej nie bezpośrednio, no bo wiadomo, jeżeli ludzie nie będą mogli grać w stare gry, to siłą rzeczy będą musieli kupić nowe. Natomiast podobna debata odbędzie się też za niedługo w Parlamencie Europejskim. Szczerze mówiąc, nie spodziewam się jakiegoś dramatycznie odmiennego wyniku. No niestety, ale rynek usług elektronicznych to jest nadal w dużej mierze dziki zachód. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo mi to pomaga w rozwoju kanału. Jeśli chcecie wesprzeć mój projekt finansowo, zapraszam na moją zbiórkę. Link macie w komentarzu pod filmem, podobnie jak linki do wszystkich artykułów użytych w filmie. A jeśli macie własne przemyślenia, to reszta komentarzy jest waszą. Dziękuję.